Z nami Aleksander Bereżewski po trudnej wojnie z Kamilem Urbańskim ostatecznie wygrana. Spodziewałeś się takiej wojny? Chyba kluczem do tego było to, że gdy on przyjmował te ciosy, to rzeczywiście je przyjmował i oddawał, tak? Więc jakby w poprzednich pojedynkach często było tak, że gdy zadałeś cios, no to rywal się chwiał i potem już jakby trochę się cofał. Tutaj było trochę inaczej.
Tak, Kamil cały czas szedł do przodu. Kurczę, no postawił twarde warunki, ale mówię, takie walki są mi potrzebne. Także mam nadzieję, że podobało się wszystkim. Muszę zobaczyć, bo wiadomo, i w ringu, i poza ringiem wszystko to wygląda troszkę inaczej. Ale no co, muszę teraz... Zapraszam wszystkich do oglądania na kolejne walki. Ja muszę wyciągnąć ze swojej walki wnioski, przeanalizować, teraz odpocząć, bo w sumie długie przygotowania. Po walce w maju w Kaliszu już tydzień po zacząłem, kurczę, sparingi tak naprawdę mocne, bo zostałem zaproszony do Dzierżoniowa, do Rafała Wołczeckiego. Potem w lipcu byłem w Finlandii też zaproszony na kolejne sparingi, także długi okres przygotowawczy, potem troszkę zwolniłem tempo, zacząłem znowu trenować, także dłużyło się trochę. No ale co mogę powiedzieć, no. Mam nadzieję, że się podobało, trzeba wyciągać wnioski, tak jak powiedziałem. Robota zrobiona, najważniejsze, że walka jest wygrana i czekam na kolejne walki, bo zależy mi żeby jak najwięcej walczyć, tak? Na tym mi najbardziej zależy.
Miałeś bardzo mocny narożnik, bo oprócz trenera Andrzeja Lisika tam Diablo Włodarczyk to krzyczał. Pamiętam, że cały czas mówił, że ręce do środka przy klinczu, żeby...
Tak, krzyczał cały czas.
<laughs> Już tam widziałem po wyrazie twarzy, że parę przekleństw poszło. <laughs>
No ale dobrze, opierdzielił mnie tak samo. Krzysiek podchodzi cały czas na sali, mówi, co tam mam robić, także bardzo mu dziękuję. Dziękuję, Krzysiu, bardzo za pomoc. Widziałem, że tam bardzo mocno się emocjonował, także jestem mu bardzo wdzięczny. Też jestem wdzięczny, kurczę, mojemu narożnikowi, trenerom Karolowi, trenerowi Andrzejowi. Kurczę, naprawdę podpowiadali mi cały czas, czasami troszkę te emocje przewyższały. Denerwowałem się trochę, ale co, no trzeba trzymać chłodną głowę, trzeba dalej pracować, wyciągać wnioski. Taki sport.
Chyba też plus, że miałeś tą ósemkę, że to doświadczenie sobie jeszcze bardziej zbierasz, że to jest taka otwarta droga do później, żeby mieć dziesiątki, no i też walki wieczoru czy co-main eventy, żeby mieć już większe pojedynki.
Kurczę, na to cały czas pracuję, każdego dnia, żeby niedługo walczyć w walkach wieczoru. Mam nadzieję, że zasłużę na to niedługo, żeby zaboksować też o mistrza Polski, to co bardzo chcę, a potem iść dalej niebawem po mistrza Europy. No to są moje marzenia, moje plany, do których dążę i tam rozmawiałem z promotorami, mamy na spokojnie po odpoczynku usiąść do stołu, porozmawiać co dalej i mam nadzieję, że jak najszybciej zaboksuję.
Właśnie, to jest fajne, że trenowałeś też, no masz trenerów z Warszawy, Andrzej Liczy tutaj na Podczaszyńskiego i to jest fajne, że o ile ta liczba zawodników się trochę pewnie skurczyła, no bo znając To nie jest to, co było na takiego 6-7 lat temu, ale jednak fajnie, że masz bardzo dobrego trenera, jeśli chodzi o rynek polski. I też regularność startów, tak? No bo teraz miałeś też fajny rok, gdzie mogłeś poboksować trochę. I też miejsce, reprezentacja w telewizji, ale też fajne przygotowania i pewnie jest miejsce do rozwoju, tak?
No dokładnie, no kurczę, cały czas te starty muszą być, dlatego też rozmawiałem nawet przed chwilą z promotorami, żeby nie robić jakiejś długiej przerwy, bo zależy mi, żeby łapać te rundy, no bo nie mam dużo rund. Także cieszę się, że teraz przeboksowałem, wiadomo, lepiej nokautować, bo wiadomo, podoba się to bardziej kibicom, ale takie walki też muszą być, kurczę, męczące, niewygodne, bo potem będą coraz lepsi przeciwnicy, muszę być gotowy na wszystko. Także jeszcze raz bardzo jestem wszystkim wdzięczny, także moim promotorom i tak jak mówię, zależy mi, żeby jak najwięcej boksować.
Dziękuję bardzo, trzymam kciuki. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym roku kolejne walki.
Ja też jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie, tak jak mówię, moim sponsorom, moim bliskim, promotorom, narzeczonej, rodzicom, przyjaciołom i wszystkim tym, którzy przyjechali i wszystkim tym, którzy oglądali, kibicowali przed telewizorami i dziękuję też Tobie za wywiad.
Super.